Island. They expelled the civilian crew, harming none. They quickly set up perimeters in key points of the island, with main forces hiding in buildings. They even had stationary rocket launchers with ground-to-air missiles to prevent
City Interactive ogłosiło ostatnio zamiar odejścia od tanich, niskobudżetowych produkcji. Przykładem takiej nowej, dopracowanej jest Sniper: Ghost Warrior. Jednak tymczasem w moje ręce dostał się Alcatraz. Produkcja robiona jeszcze na starym, tanim budżecie. I mogę określić ją tylko jednym słowem. Tragedia. O co chodzi? Zacznijmy od samej fabuły. Wyspę Alcatraz opanowują terroryści. Niestety tak jakoś dziwnie się składa, że wszystkie oddziały antyterrorystyczne są rozproszone po Stanach i nie ma kto się nimi zająć.
Area clear.
Co robi rząd? Wzywa samotnego kowboja, w którego rolę się wcielimy. Kowboj ma dostać się na wyspę, wyeliminować terrorystów, zlikwidować zagrożenia i ogólnie rzecz ujmując ocalić świat od zagłady. Czyli w sumie nic nowego w porównaniu z tym, co dostajemy w innych tego typu grach. Jednak wykonanie woła o pomstę do nieba. Przede wszystkim grafika. Jak widzicie, koszmar. Sztuczna inteligencja przeciwników? Koszmar. Fizyka? Koszmar. Nie ma elementu, do którego można by się nie przyczepić. Szwankuje wszystko. W całej zabawie mamy do dyspozycji 4 rodzaje broni. Możemy też cisnąć dwa śmiesznie wyglądające granaty, których eksplozje wyglądają tak, jakby były to granaty dymne, a nie prawdziwa broń. Czasami pomiędzy jednym a drugim etapem pojawiają się cutscenki. Wykonane są równie topornie, jak i grafika w całej grze. Głosy występujących postaci oraz naszego bohatera wykonane są bez zarzutu. Mówią oni czystą angielszczyzną i nie ma się tutaj czego przyczepić. Ze względu na umieszczenie akcji na wyspie nie mamy tu dużego terenu do eksploatacji.
What now?
Wielokrotnie zdarza się nam przechodzić przez te same miejsca i za każdym razem są tam nowi wrogowie. Alcatraz nie jest grą długą. Możemy ją ukończyć w jakieś 4 godziny. To zdecydowanie za krótko, choć z drugiej strony może i dobrze, że ta tortura nie trwa dłużej. Jeśli zobaczycie tę grę na półce w sklepie, zdecydowanie odradzam.
Apologies for trying to stray from the battle.
Nie ma tu nic ciekawego.
This is urgent.
Produkcja wygląda, jakby była robiona z 15 lat temu.
President from my report. If this is positive, thank you himself.
Wtedy może byłaby hitem. Jednak jak na dzisiejsze czasy jest to po prostu żałosne. Dlatego też odradzam, nie polecam i daję temu tytułowi najniższą możliwą na naszym portalu ocenę. Unikajcie go.